Michał, dzisiaj drugie nasze spotkanie i kolejny istotny temat z punktu widzenia biznesowego wymiaru mediów społecznościowych, hasło LinkedIn. Bardzo często LinkedIna określa się mianem Facebooka dla biznesu, czyli takiego portalu, który również zawiera posty, zawiera treści, ale nie rozrywkowe, niekomercyjne, ale treści bardziej skierowane do właśnie tego świata biznesu. I czy ty właśnie zgadzasz się z taką, z taką tezą, że, że LinkedIn to jest właśnie ten Facebook dla biznesu, że biznes odnajduje się na LinkedInie bardziej niż na Facebooku?
Miło mi z Tobą rozmawiać ponownie, Bartku. Odnośnie LinkedIna to jest ogólnie bardzo ciekawy portal. Ja mam na niego swoje własne określenie, że to jest taki najbardziej krawaciarski portal wśród portali społecznościowych, ponieważ swego czasu, zdjęcie, jak to było zdjęcie bez koszuli, krawatu nie wchodziło w grę. A nie na...
I,
Jeszcze raz?
i biały kołnierzyk.
Tak, koniecznie. Wszystko musiało być idealne jak u fotografa i tak dalej. Wydaje mi się, że to już troszeczkę odchodzi do lamusa, chociaż oczywiście jest nadal portal dla profesjonalistów. Kiedyś to już w ogóle treści na LinkedInie musiały być mega poważne, emotikonki, jakieś tego typu komunikaty w ogóle nie wchodziły w grę. Dzisiaj już tego stosujemy zdecydowanie więcej, też zdecydowanie więcej luźnych postów. Też trzeba powiedzieć, że jest to też takie miejsce mocno kreowanego wizerunku, gdzie ludzie wrzucają takie bardzo mocno napompowane posty w tym momencie, informując o tym, czym się zajmują, jakieś mocne historie storytellingowe, coachingowe, które można też tam znaleźć. Nie sądzę, żebym się zgodził, ponieważ na Facebooka wchodzimy po coś innego, na LinkedIna po coś innego. Trudno nazwać to przełożenie jeden na jeden, bo to są dwa różne portale o różnych specyfikach. Na Facebooka wchodzimy dla rozrywki, dla relacji, dla kontaktu. Tutaj też wchodzimy jako tako dla relacji, ale użytkownik LinkedIna jest zdecydowanie bardziej zorientowany, wie, po co wchodzi. On tam wchodzi po konkretne rzeczy. To kształcić się, niektórzy twierdzą, że tak, choć z mojej opinii wynika to, że to jest raczej taka opinia bardziej tych osób. A sądzę, że wszyscy tam wchodzą po to, żeby właśnie nawiązać relacje, ale stricte biznesowe i ewentualnie przedstawić swoje usługi czy złapać klientów. Ja tak widzę dzisiaj LinkedIna, choć teraz też już coraz więcej grup takich stricte właśnie profesjonalnych się tworzy, gdzie osoby między sobą nawiązują jakieś relacje w grupach.
No ale właśnie, czy ty zauważyłeś, że od pewnego czasu, znaczy trudno teraz zlokalizować określone daty, ale no ja zaryzykuję twierdzenie, że to jest okres dwóch, trzech lat, że od tych trzech lat W Polsce, ja nie mówię o świecie, gdzie świat no, LinkedIna już znał znacznie wcześniej i wykorzystywał go no, jeszcze szerzej niż to widzimy w Polsce, ale czy właśnie od tych trzech lat rozpoczęła się trochę taka moda na LinkedIna, to jest z jednej strony, tylko z drugiej strony dla mnie, no użyję tego sformułowania przerażające, przerażające jest to, kiedy prowadzę również szkolenia, między innymi na, na studiach M B A i kiedy mówimy o personal brandingu, o budowaniu właśnie tej marki osobistej, marki biznesowej, no to no nie można nie wspomnieć o LinkedInie i jego, jego, jego zaletach, jego strukturze, jego preferencjach i to, co on jest w stanie tutaj nam dać, nam użytkownikom, no to ta wiedza jest dramatycznie niska, żeby nie, nie powiedzieć, że tutaj żadna. No i teraz dochodzimy do takiego momentu, przynajmniej ja to tak widzę, że wiemy, że coś jest w modzie, wiemy, że coś jest cool, wiemy, że coś powinniśmy mieć, ale tak naprawdę w ogóle nie wiemy, z czym się to, z czym się to je. I jak myślisz, gdzie jest właśnie ten, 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 ten błąd, gdzie, gdzie ludzie popełniają błąd? Czy to jest właśnie ten wynik takiego pędu, że jeżeli ktoś jest na LinkedInie, to ja też muszę być, jeżeli ktoś ma Instagrama, no to ja oczywiście też Instagrama muszę mieć, jeżeli jestem radnym czy politykiem, to tego Twittera muszę również mieć, bez względu na to, czy wiem, o co chodzi, czy nie wiem, o co chodzi. Jak ty uważasz, jeśli chodzi właśnie o ten temat?
Czyli ja twierdzę, że każdy portal społecznościowy, co możesz zresztą też pewnie z własnego doświadczenia powiesz, ma swój czas. Niedawno mieliśmy, tak jak właśnie mówiłeś o Instagramie. W zeszłym roku tak naprawdę był taki mocny boom na Instagrama, szczególnie w pierwszej połowie roku. Później, kiedy mocna automatyzacja troszeczkę zepsuła to środowisko, to się skończył. Znaczy trwa dalej w pewnym sensie, ale nie, już nie nakręca się tak wysoko. Zresztą można patrzeć po liczbie użytkowników, gdzie tam Instagram to miał trzy mil, przepraszam, miliard użytkowników w zeszłym roku i miliard użytkowników w najnowszym raporcie Digital dwa tysiące dwudziestego. A LinkedIn to jest dla mnie taka ciekawostka też pod tym względem, ponieważ jeszcze Digital dwa tysiące dziewiętnaście notował LinkedIna i tam było trzysta milionów użytkowników z hakiem. Nie całkiem niedawno założyciel LinkedIna, który odchodził z firmy, podał, że mają ponad sześćset siedemdziesiąt milionów użytkowników, więc jeśli liczy, wierzyć tym liczbom w ciągu roku, to liczba się, użytkowników się podwoiła. To jest niewyobrażalne tak naprawdę ilościowo. No po drugie, no jest to miejsce dla osób, które zarówno szukają pracy, jak i też przede wszystkim właśnie robią biznesy, tak? Więc jeśli oferujesz usługi business to business, to LinkedIn to jest miejsce, gdzie koniecznie musisz być, to tu bez dwóch zdań. Z tym, że LinkedIn technologicznie jest mocno zapóźniony.
Live'y dzisiaj wchodzą na LinkedIna, gdzie na Facebooku to już, ja już nie, nie pamiętam takiego momentu, kiedy na Facebooku to była nowość.
I jeszcze, jeszcze pamiętaj, że w przypadku LinkedIna należy mieć wersję premium, czyli, czyli no nie każdy tutaj może sobie e, pozwolić tutaj no, na tą opcję.
Czy się niekoniecznie musi, trzeba mieć wersję premium, natomiast nie ma, nie jest ona domyślna. Na, na, trzeba wysłać podanie do LinkedIna po co, na co i dlaczego w wielkim skrócie. A więc to faktycznie, po drugie LinkedIn przypomina tylko i wyłącznie Facebooka w budowie. Ten portal nie jest, nie jest wcale taki prosty, nie jest taki intuicyjny, jakby się niektórym wydawało, bo właśnie otwieramy LinkedIna, myślimy, że jesteśmy w domu. Mamy Facebooka, no przecież LinkedIna też sobie poradzimy, prawda? To jest jeden do jeden, tylko troszeczkę profesjonalne, mamy ten sam układ graficzny. No właśnie nie mamy. Chodzi o to, że to jest trochę inaczej zbudowane, jest zupełnie inna charakterystyka tego portalu. Ja już pominę kwestię nowinek technicznych, czy właściwie problemów technicznych LinkedIna, gdzie co jakiś czas tu coś nie działa, tu aplikacja nie funkcjonuje, no ale to takie są niestety, zwykle tak to bywa w momencie, kiedy jest jakby dziecko, które zaczęło się bardzo szybko rozwijać, kiedy Microsoft może nie do końca ogarnął przyrost użytkowników. Więc moim zdaniem błąd technologiczny jest w tym, że bierzemy jeden do jeden. To, co było na Facebooku, wrzucamy na LinkedIna, to jest pierwsza droga, w takim stosunku właśnie jeden do jeden. Druga jest taka, że my nie publikujemy na tym LinkedInie, bo na LinkedIna wchodzimy rzadziej. Stosunkowo statystycznie mówi się, że około jeden procent użytkowników w ogóle publikuje na LinkedInie, a przed pandemią wchodziło, średnio użytkownik wchodził dwa razy w tygodniu na LinkedIna, no na Facebooka jednak zdecydowanie częściej. Tak samo LinkedIn ma aplikację, z której korzysta znacznie mniej osób niż na przykład z aplikacji mobilnej Facebooka. Raczej na LinkedIna dalej wchodzimy poprzez wersję desktopową. Wydaje mi się, że tu problemem jest właśnie głównej specyfika tego i te przekładanie jeden do jeden. Stąd też pewnie taka ilość szkoleń w tym momencie, jak się poruszać po tym LinkedInie, w jaki sposób nawiązywać relacje, budować sieci kontaktów, jak wyciągać z tego LinkedIna to, co, do czego on powstał tak właściwie.
Znaczy, dla mnie właśnie <laughs> dramatyczne jest to, że kiedy znowu tutaj przywołam no, trochę studia M B A, mam do czynienia ze słuchaczami no, dojrzałymi już zawodowo, mającymi osiągnięcia, piastującymi wysokie funkcje, którzy, no, dla nich jest to, czy powinno być to naturalne środowisko ich funkcjonowania, ich komunikowania się z otoczeniem, a oni w dużej części po prostu, kiedy zadaję pytanie, kto posiada konto na LinkedInie, no to na dwadzieścia osób statystycznie, dajmy na to, rękę podniesie jedenaście osób, tyle tylko, że z tych jedenastu osób może trzy cztery potrafią, czy są w stanie, czy w ogóle posiadają profesjonalnie wypełniony, już nie mówię o zapełnienie treścią, ale o wypełnienie danymi ten profil, więc to jest no, dla mnie tutaj pole do <laughs> niezliczonej liczby szkoleń, które tak naprawdę chyba nigdy się nie skończą. To jest, to jest jedno, ale Michał, powiedz mi, czy zauważyłeś taką tendencję? Ja przynajmniej ją zauważyłem, kiedy Również no, w jakiś sposób doradzam osobom i, i, i prowadzę ich też profile na LinkedInie, że na tym portalu mamy większą odwagę do wysyłania takich wiadomości prywatnych. Mianowicie nie ma tutaj żadnej granicy, jeśli chodzi o to, żeby napisać, że mamy jakąś ofertę, mamy jakiś no, potencjalny deal do zrobienia. Wiemy doskonale, że na, na, na Facebooku patrzymy na to troszkę z tej strony, że najpierw trzeba no, zaprosić tą osobę, no, trochę może odczekać, no i później tak lekko trzeba no, sformułować jakieś określenie, żeby nie wyszło to tak, że po prostu jesteśmy no, natarczywi, że chcemy coś, coś po prostu osiągnąć. Natomiast no, na, na LinkedInie w ogóle nie widać tych granic, jeśli chodzi o zawieranie biznesów, o w ogóle tę komunikację, ten taki networking w czystym tego słowa właśnie znaczeniu. Czy ty masz też właśnie takie, takie odczucia?
Wiesz co, Bartku, <clears throat> wydaje mi się, że to wynika też ze specyfiki tego portalu, właśnie z tego, po co wchodzimy na LinkedIna i to też wynika z tej naszej mniejszej aktywności. Tak nawiążę do twojej, twojej wypowiedzi, że na dwadzieścia parę osób, dwadzieścia, jedenaście ma profil wypełniony, znaczy ma jedenaście ma profil, a ile wypełniony to już inny temat, więc jeszcze zapytaj tych, co mają wypełnionych, ile ostatnio treści opublikowali na LinkedInie w ciągu ostatnich siedmiu dni.
Żadnej.
Prawdopodobnie będziesz miał, no dokładnie.
Żadnej. To już odpowiadam, żadnej.
Wiesz, to w, mi, moim zdaniem to też kwestia psychologii. Na Facebooku, Facebook to jest jednak taka zawsze była relacyjna książka dla znajomych, nie? Takie miejsce, gdzie dzieliliśmy się zdjęciami, lajkowaliśmy i tak dalej. Tam ktoś, kto coś ci sprzedaje, jest trochę intruzem. Na LinkedIna już z założenia wchodzisz po to, żeby coś kupić, sprzedać, zobaczyć, znaleźć pracę, zaoferować się. No i zobacz sobie samą różnicę. Na Facebooku mamy znajomych, na LinkedInie mamy sieć kontaktów.
Tak.
Zupełnie in-, zupełnie inny świat. Tak samo na Facebooku masz polub. Znaczy wiadomo, że to teraz są zbudowane, ale zawsze było polub. Tutaj mamy poleć. Całkowicie inny poziom. To już nawet no, wydaje mi się, że to nawet w naszej psychice jest coś innego. Kiedy ktoś jest w sieci kontaktów, to jest w sieci kontaktów.
Tak, tak.
Więc myślę, że to wynika mocno z tego, że już samo założenie tego portalu daje nam dosyć szeroką opcję ku temu, żeby właśnie pokazywać to, czym my się zajmujemy i proponować różnego rodzaju współprace biznesowe, czy właśnie sprzedaże. To też oczywiście aktualnie jest pewien problem LinkedIna, bo dostajemy zbyt dużo tych wiadomości.
To jest, to jest jedno, ale ja też myślę, że w przypadku tego, co powiedziałeś, czyli tego braku aktywności ludzi już na, na LinkedInie, trochę pokutuje brak tego, <laughs> ja pamiętam zawsze te nasze rozmowy kuluarowe, kiedy <laughs> mówiliśmy o storytellingu, że Bartek, ale ty masz storytelling, że właśnie opisujemy jakieś tam informacje w taki sposób bardzo no tutaj wybujały, w taki właśnie przekonujący, czy próbujemy lobbować za jakimś, za jakimś tutaj, za, za jakąś sprawą, za jakimś właśnie dealem. I pytanie, czy właśnie ludzie, użytkownicy LinkedIna nie mają podstaw właśnie w tym obszarze, czyli jak formułować swoje, swój przekaz na LinkedInie, no bo tak naprawdę no nie wyobrażam sobie, to chyba byłoby nawet samobójstwo, że jakaś osoba, jakiś użytkownik, nie wiem, prezes firmy, menadżer średniego stopnia, kierownik, et cetera, nagle na LinkedInie tutaj zamieści zdjęcia z wakacji na przykład. I teraz pytanie, czy właśnie tutaj nie tkwi ten cały problem, ten, ten brak wiedzy, w jaki sposób zbudować przekaz, żeby stał on się już nawet nie tyle efektowny, ale przede wszystkim efektywny.
Co, myślę, że tu jest kilka problemów, to o czym mówisz, to jak najbardziej, że forma przekazywania tych naszych informacji, o czym się zajmujemy, bo my generalnie też umówmy się, w Polsce bardzo rzadko mówimy o tym, czym my się zajmujemy, chwalimy się tak jakby sukcesami. LinkedIn zaczyna do tego zmuszać, żeby pokazywać, co robimy. A drugi temat jest taki, że my też nie mamy pomysłu na tą naszą aktywność. Wchodzimy do mediów społecznościowych, do LinkedIna, tak jakby to był Facebook na koncie prywatnym, bez żadnego promowania własnej działalności. Nie mamy strategii na to, nie zastanowiliśmy się nigdy, co możemy zrobić na tym LinkedInie, w jaki sposób to ma wyglądać, co komunikujemy. Nie realizujemy żadnego planu, tylko jest, o, jestem. W sumie to dzisiaj gdzieś byłem, wrzućmy zdjęcie. Jestem, wrzućmy zdjęcie. Ja uważam, że to jest właśnie błąd, że wrzucamy tak ad hocowe tematy, nie jesteśmy, nie mamy jakiegoś takiego pomysłu na cały przekaz. A, no i drugi temat jest taki, że właśnie być może z tego też wynika lekki brak tej aktywności, że nie potrafimy się w tym środowisku odnaleźć, bo jest kilka osób, które regularnie publikują, jeśli już nie mamy znajomych, bo nas gdzieś, znaczy sieci kontaktów, ponieważ nas już zaprosiły do niej i widzimy ten natłok tych wszystkich informacji, usług i wszystkiego, no i w tym momencie taki przeciętny człowiek się zastanawia, dobrze, ale o czym ja tak właściwie mógłbym powiedzieć o tym LinkedInie? Co ja mogę wnieść do tego LinkedIna? Albo raczej z perspektywy inaczej, jeśli napiszę to, a to, to czy mnie wyśmieją, nie? Jaką sobie opinię zrobię w tej perspektywie. Myślę, coś te zdjęcie prezesa z wakacji mogło być ciekawym case'em generalnie, bo już zauważyłem, że są konta coraz mniej konwencjonalne na LinkedInie, łącznie ze sklepami sukienek. <laughs> To nie wyobrażałem sobie nigdy, że można sprzedawać sukienki przez LinkedIna, a nie dość, że można, to da się to zrobić bardzo fajnie w całej konwencji LinkedInowskiej, bo to są takie luksusowe sukienki, można by powiedzieć, eleganckie. Więc myślę, że LinkedIn po prostu jest trudne. I to storytelling jedną stroną, brak pomysłu, bo my nigdy nie planujemy tego typu rzeczy, wiesz, no my żyjemy w tym świecie, powiadomienia, informacje, relacje, wymiana informacji. Nie mamy takiej chwili na zastanowienie, po co tam jestem, jak to ma wyglądać I, i co ja w ogóle chcę osiągnąć, nie? A te kwestie techniczne typu w jaki sposób mam to zrobić, czy to storytelling, czy, czy ktoś ma mi to napisać po prostu, tak? Bo też można pójść współpracę nad copywriterem, no to już jest następny krok, ale do tego też w ogóle nie dochodzimy.
Bo teraz, jak to mówiłeś, to o storytellingu, to jeszcze też przypomniała mi się książka Denisa Millera, jeżeli się nie mylę, Story Brand, gdzie właśnie jest powiedziane, że klient jest tym bohaterem, którego, którego no w jakiś sposób trzeba poda- pokazać mu drogę i w jakiś sposób obsłużyć, żeby, żeby osiągnął ten sukces. Ale jeszcze w trakcie twojego, twojej wypowiedzi e, wspomniałeś o rzeczy, która też jest bardzo często poruszana na różnych wykładach i na różnych spotkaniach i spotyka się ona z dużym, z dużymi kontrowersjami. Mianowicie, jak myślisz, czy właśnie na LinkedInie pokazujemy, czy powinniśmy pokazywać porażki, pokaz- powinniśmy chwalić się porażkami, czy w ogóle portale społecznościowe mają być tym miejscem sukcesów? Jak myślisz?
Czy mają, czy nie mają, zdecydowanie są miejsca, gdzie ich tego nie ma. Chociaż to jest już taka trochę niekonwencjonalna retoryka, która pokazuje jakieś tam porażki. Ja w ogóle daleki jestem od stwierdzenia, co się powinno, czego nie powinno się na danych portalach. Oczywiście są pewne standardy na LinkedInie i tu znowu nawiążę do tego twojego prezesa z wakacji, który już z samego założenia tego typu zdjęć się po prostu nie wrzuca i tego typu treści na LinkedIn, no bo też po co, tak? No to jest portal profesjonalny, więc nie ma sensu chwalenia się wakacjami, już samo to jakoś go definiuje. Natomiast stwierdzenie, czy coś powinno być, czy nie, no z jednej strony pytanie jest takie, no skoro jeśli prowadzisz firmę i chcesz sprzedać swój produkt, to przychodzisz do klienta i mówisz mu, no, w ostatnim tygodniu pięć razy nam się nie udało, ale za szóstym to było świetnie. No nie, no już sam ten przekaz już jest kuriozalny, tak? Już same to wypowiedzi, no nie pomyślałbyś o tym, żeby powiedzieć klientowi, że coś nie wyszło, bo ten klient sobie myśli, okej, na pięć, sześć razy, pięć razy w sumie gościowi nie wyszło, ten raz było okej i on teraz chce mi to sprzedać, nie? No to jakie on prawdopodobieństwo, że to zadziała? A więc myślę, że sam przekaz LinkedIna sami musimy sobie wziąć poprawkę na to i przemyśleć to, czy będziemy mówić o takim wyidealizowanym świecie, gdzie wszystko wychodzi i te nasze usługi są cudowne, wspaniałe, bo no Bartek, sam wiesz, jak to jest. Czasami coś nie wyjdzie. Po prostu. Pytanie, co zrobisz później z tym, co nie wyjdzie, nie? Jak tą sprawę rozwiążesz. Ale jeśli będziesz pisał o porażkach <laughs> samych, to też tak trochę nie za bardzo. A więc znajdźmy taki trochę złoty środek, nie? Zawsze można zauważyć, że nie jest idealnie. Ale każdy musi sam tak na dobry układ, właśnie to jest to, co o czym ja wspominałem, że nie, nie mamy pomysłu na tego, na to nasze prowadzenie tego konta. I to też jest taki element, żeby siąść i się zastanowić i powiedzieć, kurczę, okej, pokażę trochę ludzkiej twarzy, że nie jestem taki idealny, że coś mi tam nie wyszło, czy będę prowadził konto, że wszystko jest cudownie, bo statystycznie w większości jest dobrze.
No to dobra, Michał, słuchaj, y, ostatnie pytanie, ostatnia, no nazwijmy to porada. Wyobraź sobie, przychodzi do ciebie prezes y, dużej firmy, czy prezes, który <laughs> wrzucił zdjęcie z wakacji, jeżeli już tak mamy trzymać się tej konwencji, i pyta się: panie Michale, proszę mi dać trzy recepty na moją dobrą obecność na LinkedInie, na zbudowanie takiego dobrego wizerunku, który no, pozwoli na przykład te wize-, te, za pomocą tego wizerunku zmonetaryzować mój biznes. I co byś podpowiedział, jeśli chodzi o te, o te trzy recepty takie, o te trzy złote strzały?
Po pierwsze, <clears throat> panie prezesie, proszę usunąć to zdjęcie z wakacji. <laughs> Bo raczej się nam już nie przyda. <laughs> Może do tego zacznijmy. Że moim zdaniem są trzy najważniejsze rzeczy na portalu, na profilu na LinkedInie, kiedy chcemy w ogóle zaczynać. Tak? To pierwsze to jest zdjęcie w tle, czyli banner na LinkedInie, który koniecznie musi być wypełniony. Drugie to jest dobre zdjęcie profilowe, a trzecie to jest nagłówek. Jeśli mamy źle wypełniony nagłówek, no to już nam nic nie pomoże, tak dobry układ, bo tak w miniaturce widać to, co tam jest napisane. Wyszukiwarka wyszuka szuka również nagłówki w tym przypadku, więc nikt nas nie znajdzie. Jak mamy słabe zdjęcie profilowe, no to obojętnie jak cudownie byśmy nie pisali, małe prawdopodobieństwo, że ktoś nas zainteresuje, nami się zainteresuje. Ale to oczywiście są w skrócie, to są tylko trzy elementy. Więc w mojej, moim odczuciu warto sobie też pomyśleć o takiej strategii troszeczkę, czyli przykładowo, że mamy dziennie te piętnaście minut na tego LinkedIna, no bo pan prezes nie ma więcej czasu, umówmy się, więc w ciągu tych piętnastu minut dziennie stara się napisać trzy komentarze, zaprosić trzy nowe osoby do sieci kontaktów i napisać trzy wiadomości. Tyle. Do tego jeden post w tygodniu, odpowiedni dzień i pomyślenie na temat tematyki, ale to jest to właśnie trzy razy trzy razy trzy, moim zdaniem ta strategia jest bardzo dobra, pod warunkiem, że ta reszta elementów jest oczywiście dotrzymana, czyli ładny profil, ładny.
Zgadzam się z tym i tu znowu już po raz ostatni na koniec naszej rozmowy powrócę do, do, do studentów M B A, którzy właśnie, ja, ja pamiętam, to, to szkolenie było bardzo dla mnie takie pamiętne i przełomowe, ponieważ uświadomiło mnie w tym, że jest ogromny brak wiedzy na temat LinkedIna i właśnie to, co ty powiedziałeś. Ludzie w ogóle byli zaskoczeni tym, kiedy wspomniałem to samo, czyli szanowni Państwo, po pierwsze zdjęcie, nazwijmy to biznesowe, które pokazuje Państwa, no, to takie biznesowe ja. Po drugie nagłówek, który jest tak naprawdę fundamentalnym elementem, który tak docelowo czyta każdy, no i zdjęcie w tle również. I, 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 i dla tych ludzi te informacje były po prostu przełomowe, bo oni stwierdzili, że oni, oni myśleli, że to jest w ogóle no najmniej ważne, że najważniejsze jest po prostu pokazanie, jak się kształcili, gdzie się kształcili, jakie mają umiejętności. Natomiast coś takiego, no to, no to po co to jest w ogóle? Tak.
Ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, że wchodząc na twój profil, to są pierwsze trzy rzeczy, które my widzimy. Nie doświadczenie, nie to, jak to jest wypełnione, nie jakiś długi opis. To są pierwsze trzy rzeczy. Jeśli te pierwsze trzy rzeczy mnie rażą, nie schodzę niżej.
Dokładnie, no, dokładnie tak. Dobra, dzięki Michał bardzo za kolejną naszą rozmowę. Liczę na to, że będzie kolejna, ponieważ to, co ty mówisz i tą wiedzę, którą przekazujesz i w ogóle te nasze rozmowy wydają mi się bardzo, bardzo twórcze. Także Michał, już zapraszam cię do kolejnej naszej rozmowy. Trzymaj się bardzo.
Dzięki wielkie, Bartek, do zobaczenia.